Eluwina Maciowina Macioch melduje się na posterunku po kilku dniach nieobecności, o której opowiem później, o tych powodach, dla których nie było filmików przez kilka dni, ale najpierw chciałbym wam przedstawić coś, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku, a jest to rzecz totalnie niezwykła, ponieważ właśnie chciałbym wam jakoś wynagrodzić to, że być może kilka osób czekało na filmiki, a ich nie było, więc szybko wam pokażę, co będziemy robić, bo zajmiemy się dzisiaj dokładnie tym. Nie, nie, bo kogoś poczekaj, nie wychodź, jeszcze nie wychodź. Słuchajcie, to mimo tego, że może nie wygląda, to jest automatyczna hodowla, a raczej automatyczna farma miodu w Minecrafcie z wykorzystaniem pszczółek oczywiście, ziomki. Patrzcie, tutaj mamy naszą budkę pszczelarza, tutaj mamy naszą pasiekę i pomyślałem, że trzeba to zrobić, ponieważ zobaczyłem to na zagranicznym YouTubie, ale sprawdziłem to i są też filmiki na polskim YouTubie z dokładnie tej samej automatycznej farmy tego miodu, więc myślę, że niektórzy z was mogą już to ogarniać, ale jak ktoś tego nie ogarnia, to bardzo fajnie ja wam to pokażę. Ziomki, to oczywiście nie jest gotowa farma, absolutnie, to jest tylko taki szkielet, bo ja musiałem to poćwiczyć. No ja jak słuchajcie, nie jestem mega, mega obeznany w minecraftowych tych redstone'owych mechanizmach, więc musiałem sobie zbudować wszystkie rzeczy, które są do tego potrzebne. Potem wybudować całą tą automatyczną farmę miodu, żeby sprawdzić, jak to wybudować, czy to działa. No i teraz, kiedy już to wiem, kiedy mam wszystko przygotowane i mam taki szkielet, który będzie mi troszkę pomagał, możemy przejść do roboty. Oczywiście ja wam wszystko powiem, co trzeba jak zrobić, co trzeba wybudować, co trzeba stworzyć, co jak położyć i tak dalej, i tak dalej, więc mordy. Mam nadzieję, że będzie fajnie wam się oglądało, bo tego jeszcze nie było na tym kanale. Będziemy robić naprawdę fajny mechanizm, do tego będziemy powiększać nasze pszczelarskie imperium, a to jest wiadomo bardzo ważne. Wiadomo, że pszczółki są najważniejsze, także mordeczki, zostawcie suba na tym kanale i oglądajcie do końca, żeby się przekonać, czy to wszystko wypali. A teraz przechodzimy do roboty. Przygotowałem sobie w mojej budce pszczelarza, w moim domku pszczelarza wszystkie rzeczy, czyli tak, ziomki, potrzeba na początku jakichś bloków, po prostu tak do zabudowy. Te akurat bloki mi zostały po budowaniu tamtych domków dla villagerów. Do tego potrzeba oczywiście troszkę redstone'a, troszkę, słuchajcie, dokładnie 4 repeatery, które wiadomo są raczej proste i 2 komparatory. I to jest w ogóle śmieszna historia z tymi komparatorami. A do tego, słuchajcie, jeszcze to, a, nawet się nie przepaliło do końca. Przepalałem sobie szkło, też się przyda. Z komparatorami jest taka akcja, że pierwszy raz w życiu korzystam, czy korzystałem z komparatorów. Nawet nie wiedziałem, jak to się kraftuje. No i to było dla mnie zaskoczenie, że tam się używa kwarcu, no ale to widzicie, przynajmniej się czegoś nauczyłem. Dobra, ziomki, zaczynamy od zabudowy. Myślę, że możemy to sobie pyknąć w tym miejscu i zaczynamy od zrobienia kwadratu, który będzie miał, słuchajcie, wielkość 9 na 9, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i teraz po prostu o takim boku robimy kwadrat, czyli raczej nie jest to mordy skomplikowane. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No i dobra, i teraz już pójdzie z górki. Teraz wystarczy po prostu tak, że tak powiem brzydko, na pałę to zrobić. I gitara siema. Teraz robimy tak naprawdę raz, 2, 3, raz, 2, i 3, bo tutaj pójdzie skrzynia. Ziomki, jak widzicie, tutaj jest skrzynia, możemy ją od razu wziąć i zrobić. I pewnie już zauważyliście, że... O kurde, a coś tutaj poszło, słuchajcie, nie wiem, tak mi się tylko wydawało, że sporo mamy hopperów, spokojnie, spokojnie, jak na wojnie. Ja wam to wytłumaczę, w sensie, no tych hopperów musi być tak dużo, a no raczej stworzenie hoppera... O kurczę, co tu się stało? Niechcący źle to postawiłem, ale już będzie dobrze. Wiadomo, że hopperów jest sporo, ale nie jest to takie mega ciężkie, nawet słuchajcie, nie wiem, ile ich tu jest, możemy to obliczyć. Tu jest 3, a tu jest raz, 2, 3, 4, ok, czyli 7, czyli jest 3 razy 7 to jest 21, odjąć jeden klocek tutaj i pod dispenserami też, czyli 21 odjąć 3 to jest 18 hopperów potrzeba. No to jest sporo, no ale sobie poradzicie, myślę. Taką mam nadzieję, przynajmniej poradzicie sobie, wiadomo, że to jest tylko żelazo i skrzynia, więc nie jest to jakieś mega ciężkie. Dobra, przechodzimy do naszego kwadrata, czy kwadratu, może nie wiem, słuchajcie, cokolwiek, do tego czegoś. Równo na środku robimy linię, mordy, równo na środku robimy linię, ponieważ tutaj będą nasze pszczółki, a tutaj będzie nasz mechanizm. I teraz, mordo, jak to dokładnie leciało? Stawiasz sobie klocek dirta w tym miejscu i w tym miejscu, widzicie? Widzicie jak to, żeby było symetria, ma być symetria. Teraz skaczemy sobie po nasze dispensery, bo one są potrzebne i żeby nie było, jak widzicie tutaj jest klocek dirta, a nie dropper. Nie dropper, w sensie, no jak to się nazywało? O kurde, już nie pamiętam, jak to się nazywa. Dobra, więc weźmiemy sobie te... Ej, halo, gdzie one są? Ej! Ej, gdzie są te dispensery? One tutaj przeszły. One tutaj przyszły, patrzcie! Ja ich nie zebrałem, ale jazda. <laughs> Ale chciałbym uciec, wariaty. Dobra, nieważne. I teraz stawiamy je oczywiście, słuchajcie, do góry. Do góry je musimy postawić. Okej. I teraz najważniejsza rzecz. Ziomki, teraz jest najważniejsza rzecz. Trzeba postawić klocek dirta w tym miejscu. Czyli jak masz tutaj skrzynię, jeden na jeden klocek przerwy i stawiasz dirta. To jest mega ważne, ponieważ tam będzie woda, która, zobaczycie, słuchajcie, co będzie robić. Jeszcze nie ma tutaj wody, bo to jest tylko, słuchajcie, taki szkielet. Zostawiłem sobie, tak jak mówię, taki szkielet mojej konstrukcji, żeby po prostu mi trochę to pomagało. No, kumacie, o co chodzi. Dobra, i w tym momencie trzeba zebrać, słuchajcie, te hoppery, nie dropery, bo się wcześniej zastanawiałem, tylko hoppery. Także zgarniamy je wszystkie. Ej, serio, troszkę musiałem się napracować, żeby zrobić te wszystkie przedmioty jak repeatery, komparatory, te właśnie hoppery czy dispensery, no ale nie są to rzeczy trudne do zrobienia, no głównie to wiecie, stone'a, tego przepalonego trzeba troszkę żelaza, troszkę redstone'a, nie jest to jakieś mega ciężkie, także myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Jeżeli Maciek sobie z tym poradził, to tym bardziej wy, wariaty. No i teraz wiadomo, na shifcie, słuchajcie, wszystko stawiamy koło siebie, żeby te hoppery były ze sobą połączone, bo to jest mega ważne, że one wszystkie muszą iść do tej skrzyni, więc jeżeli byśmy je położyli w jakiś losowy sposób, to mogłoby coś tam pójść nie tak i po prostu one mogłyby nie prowadzić do siebie nawzajem. Patrzcie, na przykład ten wariacik na przykład chyba nie prowadzi.
Tak jak ja bym chciał. O, to on musi, słuchajcie, widzicie, o, i teraz jest lepiej. O to mi dokładnie chodziło, że one muszą po prostu być systemem naczyń połączonych. No i idealnie, było 18, jest 18. W tym momencie, słuchajcie, możemy sobie podwyższyć całą konstrukcję, a nawet powinniśmy to zrobić, całą naszą konstrukcję, tą obudowę, ponieważ będziemy tutaj dawali dirta i cały poziom nam się podniesie. To zaraz zobaczycie, także słuchajcie, tutaj już kładziemy, nie trzeba oczywiście nic liczyć. O kurczę. O kurde, gościu, mi tutaj mało bloków zostało, mi zostały tylko dwa staki po tych domkach, no ale dobra, działajmy na tym, co mamy i tyle. I w tym momencie, ziomki, potrzeba dirta, którego jak widzicie mam mało, ale dobra, będziemy mogli najwyżej sobie to rozebrać, ponieważ teraz tak, mordo, wciskamy dirta. Wszędzie, gdzie masz hopper, wciskasz dirta. Proste, no proste. Oprócz tego, wszędzie, gdzie masz hopper, Macioch pomówi, wszędzie, gdzie masz hopper. Dobra, czyli tak, możemy sobie to rozwalić. Bo jak widzicie, no trochę dirta się zużyło na ten szkielet. Ja to stawiałem z dirta, no bo tak po prostu szybko, wygodnie, nie? Tak sobie po prostu postawiłem. A teraz robię to ładniej, żebyście po prostu wiedzieli, o co kaman. Dobra, czyli stawiamy to w ten sposób i tutaj do środka trzeba wylać wodę, a potem zaorać trzeba te nasze dirty. Każdy kawałek klocek dirta, słuchajcie, to jest mega ważne. Tylko problem jest w tym, że ja akurat nie mam wody. Słuchajcie, to jest akurat niemały problem, więc musimy sobie iść po wodę. Czy ja może mam tutaj wiaderko? Please, please, please. Nie mam. Jednakże wezmę sobie, słuchajcie, nożyczki, bo ich będziemy potrzebowali, żeby zrobić dwa te. Chociaż tak naprawdę, słuchajcie, moglibyśmy sobie to stąd zebrać. One są i tak nieużywane. Ja mam używane tylko te 8 pierwszych, w tych jeszcze nikt nie mieszka, także słuchajcie, możemy to sobie zrobić, ale i tak wam potem pokażę, jak się robi te właśnie ule, bo być może ktoś nie pamięta, albo ktoś nie wie. Teraz, ziomki, lecę na górę, żeby wziąć sobie wiaderko i wziąć wodę. Tutaj moi villagerowie mieszkają, z nimi się niewiele działo i właśnie miałem powiedzieć, dlaczego, słuchajcie, była przerwa. Po prostu święta. Jak najprostsza, słuchajcie, odpowiedź. Były święta, nie nagrałem filmików na zapas, bo miałem, wiadomo, mniej czasu i tak to wyszło, ale spokojnie, teraz wracamy na pełnej pompie. Okej, tutaj mamy miodzik, miodek, to jest nawet dobre. Mamy też to, słuchajcie, akurat widzę, że tutaj sporo rzeczy, które może się przydać, ale czy mamy wiaderko? Halo! Nie ma wiaderka, no dobra, to sobie zrobimy nowe. Raz, dwa, trzy, gitara siema, bo oczywiście jedno nam wystarczy. Pyk, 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 dobra, gitara siema. Teraz spadamy szybko na dół, bo ja wam muszę to pokazać, dzięki, ja się mega jaram. Mam nadzieję, że mi to wypali, bo konstrukcja nie jest trudna, tylko po prostu ona jakby wymaga kilka kroków, wiecie, o co chodzi. Musisz mieć dobrą ilość hopperów, musisz dobrze ustawić komparatory, którymi się zaraz będziemy zajmować, repeater i tak dalej, i tak dalej. Wszystko trzeba dobrze przewidzieć, ale samo w sobie nie jest to trudne. Więc może się, słuchajcie, przekonam, jeżeli to by nam wyszło, no to chyba trzeba będzie przejść do robienia jakichś kolejnych, słuchajcie, farm automatycznych czy plantacji, no słuchajcie, takich to po prostu rzeczy. Dobra, co ja teraz robię? Motykę, mordo. Ponieważ potrzebujemy sobie zaorać tą ziemię po prostu. Patrzcie, pykson, cykson. Ona musi być koniecznie zaorana po to, żeby te No, po to, żeby, słuchajcie, hopery mogły wziąć itemki, bo jeżeli ten dirt nie byłby zaorany, to inaczej by, wiadomo, jakby nie przechodziły. Te itemy by nie przechodziły przez klocki, a w ten sposób one mogą. A przynajmniej tak mi się wydaje, jak to działa, bo przyznam szczerze, ja tylko wiem, jak to zbudować. Nie do końca wiem, jak to działa. Wydaje mi się, że wiem, jak działa, ale mogę się mylić, także za to akurat nie biorę odpowiedzialności. W każdym razie, dobra, widzicie, to się nawadnia, jest wszystko spoko, możemy przejść w takim razie do kolejnej rzeczy, czyli właśnie tych komparatorów. A, jeszcze nie, słuchajcie. Teraz sobie zrobimy beehive'y, czyli słuchajcie, stawiamy sobie beehive'y tutaj, na tych dispenserach. Słuchajcie, stawiajcie beehive'y, albo mogą być też gniazda, ale oczywiście gniazda, żeby pozyskać, trzeba mieć silk touch, jedwabny dotyk. I teraz jak zrobić coś takiego, bo ktoś może nie wiedzieć. Ziomki, bierzecie sobie miód. O kurde, to się nie robi w ten sposób. No dobra, to sobie zbierzemy po prostu. I tak to będzie dobre. Ale najpierw pozwólcie, że pójdę w kimę. To był ciężki dzień pracy. Macioch pszczelarz, o kurde. O kurde, no dobra, czyli jeszcze jest za jasno. No dobra, w porządku. To sobie, słuchajcie, zgarniamy teraz nasze plastry miodu. I tak mam ich naprawdę sporo. Myślałem, że tamte bloki plastrów miodu można odzyskać z nich plastry miodu, no ale jak widać nie. I teraz będzie wszystko łatwiutko, więc wam, słuchajcie, pokażę, jak to zrobić. Robisz 3 na środku i teraz drewienko. W ten sposób i w ten sposób. Tak jakbyś robił bookshelfa, tylko że zamiast książek masz po prostu miodek. No to słuchajcie, ja nie będę go sobie robił, bo ja akurat nie potrzebuję, ale chciałem wam pokazać, jak to wygląda. I w tym momencie myślę, że możemy iść spać. <laughs> Haha, wracamy po nie, nie wracamy po reklamie, bo tutaj, słuchajcie, oczywiście lecimy. Co tu robi pszczoła? Ja walę, pszczoła się uwięziła, bo zostawiłem otwarte drzwi. O kurde, w takim razie, słuchajcie, musimy jej pomóc. Nie! O kurde, nie, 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 dobra, to zamknę ją, zamknę ją. Nie chciałem jej uderzyć, chciałem blok. Ja walę. O kurde, nie! Jak to? No nie no, ziomki, no bez przesady. Naprawdę taki fail. Taki fail, słuchajcie, one nie zginą. Póki mnie pszczoła nie urządli, to ona, słuchajcie, nie zginie. Jaki fail, słuchajcie, one mnie będą jeszcze goniły, no to w takim razie mamy naprawdę przypał. To muszę poczekać, aż one przestaną mnie gonić, bo oczywiście one za chwilę przestaną mnie gonić i będzie okej. O, patrzcie, patrzcie, już nawet jedna mnie przestała gonić. Ja walę, co to miało być? Przecież ja chciałem ją uwolnić, a ona na mnie, słuchajcie, jeszcze się zezłościła. No co za pszczoła, no naprawdę, słuchajcie. Trzeba je jakoś będzie w przyszłości udobruchać tymi kwiatkami, słuchajcie. Trzeba po prostu jakiś nawóz dobry kupić, żeby kwiatki tutaj ładnie po prostu się rozrastały. I teraz patrz, widzicie, one już mnie nie atakują, już jest sztama, już jesteśmy naprawdę z nimi na spoko relacji, także mi to się podoba, mam nadzieję, że one tylko tam wrócą. No i gitara się ma. Dobra, czyli tak, przechodzimy do roboty, zostawię tam to, słuchajcie, niech ona tam sobie <laughs> będzie. Okej, to jest ważne, słuchajcie, robicie tutaj takie trzy klocki, stawiacie takie trzy klocki i tu jeszcze jeden na dole.
Tutaj podobnie zresztą. Ej, serio, ja bym nie chciał, żeby one, chociaż tak naprawdę mogłyby zamieszkać tutaj, to by nie był problem, ale idźcie stąd! Siomi poszły stąd! Dobra, teraz, czy ja mam wszystkie rzeczy? Mam wszystkie rzeczy, okej, bo jeszcze chciałem wracać. Wybaczcie, słuchajcie, ale mnie te pszczoły po prostu wytrąciły z uwagi. Więc teraz bardzo ważna rzecz, słuchajcie, bierzecie komparatora i stawiacie go w ten sposób, pyk, że podwójna ta pałeczka musi być w stronę bardziej tego naszego ula. Czy ulu? Nie wiem, słuchajcie, nieważne. <laughs> Bierzecie teraz redstone i po prostu w bardzo prosty sposób, słuchajcie, ciągniecie go tutaj, gdzie następnie wykopujecie sobie ten klocuszek, bierzecie repeater i stawiacie Pixon, Cykson, oczywiście jeszcze łącząc tutaj, czyli można by powiedzieć Pixon, Cykson i Elixon. Stare powiedzenie Maciocha. Zobaczcie, słuchajcie, jak to wygląda. Idzie sobie redstone po takich schodkach, można powiedzieć, dochodzi do jednego repeatera, łączy się z drugim i ten drugi, słuchajcie, repeater jest pod pierwszym komparatorem, także to jest dobre. To jest dokładnie to, co my chcemy zrobić. Rozwalę sobie tę trawę, bo ona nie jest za bardzo brzydka, za bardzo ładna. I teraz robimy dokładnie coś takiego, czyli pyk, pyk. Teraz robimy redstone'ikiem na górę i łączymy sobie z komparatorem gitara. Siema, wszystko jest pięknie i tak naprawdę wydaje mi się, że to już jest wszystko, słuchajcie. Poczekajcie, czy ja jeszcze tutaj luknę, zobaczę. Tak naprawdę to już jest wszystko. Ej, serio, wystarczy to tylko zabudować. Oczywiście trzeba posadzić jeszcze kwiatki, tak, czyli tak, słuchajcie. Posadzić kwiatki, zabudować, żeby nam pszczoły, słuchajcie, z tego nie uciekały, bo to jest ważne, że to musi być szczelna, powiedzmy, taka kapsuła, w której one będą mieszkały. No i tyle, więc dlatego właśnie potrzebne mi było szkło. Bo teraz tak, ja sobie biorę, słuchajcie, ja sobie biorę te jeszcze bloki. Tutaj robię taką zabudowę, żeby ten mechanizm był oddzielony od naszych pszczółek, które będą tutaj. A i tak, te strony sobie zabuduję szkłem, żeby to ładnie wyglądało, a te strony sobie zabuduję, no, tym żółtym blokiem albo czymkolwiek tak naprawdę, bo tu jest mechanizm, tutaj nawet, słuchajcie, nie będziemy zaglądać. Można jedyne co by było nawet, słuchajcie, fajne, to zrobić coś takiego pykson, cykson. Teraz zrobimy sobie tutaj drzwi i jakbyśmy chcieli, to możemy się tam jakoś przedostać, ale nie jest to, słuchajcie, konieczne, więc patrzcie, ja sobie zrobię drzwi. Pyk, teraz mordo, dawaj mi to w ten sposób. Okej. Patrzcie, postawimy sobie drzwiczki, zaraz to jakoś zabudujemy, no i będzie fajnie, także możemy to wywalić, wziąć dirta, żeby się tutaj podbudować. No i spoko, zabudujmy to, a zaraz się zajmiemy, słuchajcie, pszczółkami. Tylko czy ja potrzebuję to tak wysokie? Nie, nie potrzebuję tego aż tak wysokiego, także... Nie no, dobra, jednak potrzebuję, także zróbmy może najpierw tak. Ej, mała pszczółka, a nie, to jednak duża. To jednak duża pszczółka, to nie było tematu. Okej, zróbmy, słuchajcie, tyle, ile możemy. Pyk, no i tutaj nie mogę, muszę to zrobić jeszcze wyższe, także słuchajcie, zrobiłbym to mniej więcej w ten sposób. O, pyk, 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 może oddaj mi teraz tego bloka, bo on mi się przyda, bo jednak mam mało tych bloków. Będę chyba jakiemuś villagerowi musiał rozwalić domek, żeby odzyskać troszkę tych bloków żółtych. Nie no, tak naprawdę to pewnie mam, słuchajcie, coś jeszcze w zapasie. Patrzcie, no zabrakło mi dwóch. Słownie dwóch mi zabrakło. Okej, nieważne, nie ma co.
się tym przejmować. Weźmiemy teraz szkło i zabudujemy pszczółki, żeby one oczywiście tutaj miały, słuchajcie, jakieś życie, także zrobimy to na 3 wysokości. Pyk, pyk, pyk. Ja bym to zrobił na 3, bo one, wiecie, będą kwiatki, one muszą tutaj, słuchajcie, jakoś jednak funkcjonować. Dobra, czyli to bym zrobił w... Ej, tak to nie może być. Nie, może być, jak najbardziej. Jak najbardziej może być. Myślałem, że tutaj nie będzie dało się wejść, ale spoko. Pyk, pyk. Okej, czyli teraz robisz to w ten sposób teraz tak. Kończymy, słuchajcie, tą szklaną kapsułę. Posadzimy kwiatki, zaciągniemy pszczółki, które no mamy dosyć blisko, to nie będzie problem. No i zobaczymy, czy to działa. Chociaż wiecie, no raczej nie zobaczymy tego już dzisiaj, ale spróbujemy, słuchajcie, coś tam pokminimy. I teraz tak, poczekajcie. Jeżeli ja jestem tutaj, to mam dwie kratki, czyli jakbym zrobił, no wiecie, na dwie kratki wysokości można by to zrobić, ale ja bym wolał zrobić na 3, żeby one jednak, słuchajcie, miały jakiś, kurczę, komfort życia. Tak, słuchajcie, mi coś mówisz, tak powinniśmy zrobić. Zwłaszcza, że tego szkła jeszcze mamy, więc zrobimy sobie, patrzcie, taką naprawdę kapsułę. Dobra, może od tej strony będzie wygodnie. Teraz pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 dobra, kończymy to w ten sposób. No i serio, słuchajcie, wygląda to mega fajnie. Oczywiście, wiecie, można użyć innych bloków, albo kilku kolorowych bloków, albo na przykład kolorowego szkła. To wszystko, słuchajcie, jest do zrobienia, ale ja chciałem to zrobić w taki, nie chcę powiedzieć, że prosty sposób, bo jednak ładnie to wygląda, ale po prostu gdybym miał, słuchajcie, tutaj jeszcze kolejne minuty spędzać na ogarnianiu itemów, żeby tylko to ładniej wyglądało, no to by to straciło jakby taki sens. Robienie tego mechanizmu, a tak to macie wszystko w takiej bardziej kompletnej wersji. No zresztą wpatrzcie, no czy to nie wygląda pięknie? Jak dla mnie to wygląda mega fajnie, mega ładnie, mi się to mega podoba. Dobra, rozwalamy tego dirta, rozwalamy teraz to i dajcie mi się jeszcze zastanowić, czy wszystko jest ogarnięte. No kwiatków nie ma, więc musimy wziąć te kwiatki. Macio, weź ogarnij te kwiatki. Możemy podebrać tutaj, słuchajcie, podbierzemy. Halo, halo, podbierzemy, a jak jakąś tam resztę, słuchajcie, nam zostanie, to wtedy oddamy. To wtedy oddamy, ale musimy je wziąć. Dobra, <laughs> lecimy. I czy szkło mi jeszcze zostało? 9 szkła mi zostało. Okej, bo szkła jeszcze będę używał po to, żeby się tam, wiecie, przedostać, nie? Czyli patrzcie, słuchajcie, ja muszę zrobić coś takiego, że zrobię sobie, powiedzmy, od tej strony. Powiedzmy, od tej strony sobie zrobię schodki. Okej, teraz muszę rozwalić to. Po to, żeby tutaj w ogóle pszczółki przyszły, nie? Dobra, czyli robimy coś takiego, stawiamy kwiatki, słuchajcie, bo wiadomo, że mimo tego, że tutaj jest zaorana ziemia, no to można kwiatki stawiać. To jest raczej, nie wiem, może ktoś nie wiedział, to się teraz dowiedział, a i mi przypomniało mi się, że to nie jest jeszcze, słuchajcie, koniec. Już mi się wydawało, że wszystko pięknie, kolorowo, a tak, słuchajcie, nie jest, ponieważ wchodzimy sobie tutaj, rozwalamy te klocki i patrzcie, teraz mamy, dzięki temu, że mamy zaoraną ziemię, mamy dostęp do dispenserów i tutaj, słuchajcie, możemy uzupełnić nasze buteleczki. Patrzcie, dajecie buteleczki.
Pyk, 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 okej. I dzięki temu będziemy mieli butelki z miodem. A jakbyśmy tutaj nic nie dali, no to wtedy mielibyśmy, tak mi się wydaje, po prostu plastry miodu. I teraz to wszystko działa. Możemy uzupełniać butelki z tego miejsca. I chyba tyle tak naprawdę możemy robić z tego miejsca. Patrzcie, widzicie, tam jest taka kanciapa. Tutaj mamy, słuchajcie, nasze kwiatki. Można to, wiecie, też powiększać, nie? Można dobudować, można to podwoić na przykład wszystko. Dobra, bo mi zabrakło kilku kwiatków tutaj, a ja bym chciał, żeby wszystko było idealnie, więc wezmę, słuchajcie, jeszcze podkradnę sobie kilka kwiatków. I tak, wiecie, kilka pszczółek odejdzie stąd, więc te, co zostaną, nie będą potrzebowały aż tylu kwiatków. No i patrzcie, jak to pięknie wygląda. To wygląda jak ogród, słuchajcie, a to nie jest ogród, to jest coś lepszego. Dobra, czy tutaj jest jeszcze jakieś miejsce? Ej, chyba nie. O, dobra, było jedno miejsce. No i gitara siema, w takim razie, słuchajcie, mamy wszystko zrobione, więc został nam idealnie jeden kwiatek po to, żeby zwabić te pszczółki. Teraz halo, proszę pszczółki. Co, one już skończyły robotę? O kurde, jakie wariaty, no dobra. Także co, biorę, słuchajcie, za sobą 4 pszczółki. Oczywiście tam można też się rozmnażać, słuchajcie, no to jest raczej oczywiste, więc naprawdę jest to proste w wykonaniu. Wystarczy po prostu powtarzać za mną to, co ja zrobiłem. Teraz tak, zapraszam tutaj wszystkich chętnych na nowy jakiś tam pyłek z kwiatów, zapraszam tutaj do Maciocha. Teraz patrzcie, słuchajcie, biorę sobie, o, coś takiego. Teraz tak, zamykam je z tej strony, no i gitara siema. I to jest, słuchajcie, to. Teraz oczywiście one będą wlatywały do tych uli, będą robiły miodek. No i jeżeli będzie pełen właśnie ten ul, to on wtedy wyda sygnał do komparatora i ten komparator, wiecie, prześle to na dół. Słuchajcie, bo tak naprawdę powinienem wyjść, żeby wam to jak najlepiej pokazać, bo ja tutaj zaczynam, słuchajcie, gadać. Nie, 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 nie wychodź stąd, nie wychodź stąd, nie, nie wychodźcie stąd. Dobra, słuchajcie, nie ma wychodzenia. Okej, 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 bo one już chciały uciec, słuchajcie, a to było bardzo niedobre. Macie tutaj wejść. Halo, wejdź. O, dobra, weszła jedna i jeszcze tam musi wejść. No halo, na bank masz tutaj wolne miejsce. Nie gadajcie, że nie ma wolnego miejsca. No dobra, to w takim razie, słuchajcie, zrobimy tak. Pyk, pyk. O, i się udało. Więc jeszcze, słuchajcie, kończąc, to działa w ten sposób, że jak będzie pełen ul, on przesyła sygnał do komparatora. On się ciągnie potem tym strumieniem, on jest przesyłany dalej. No i ten repeater daje dispenserowi, który jest pod ulem sygnał. Dispenser to, słuchajcie, zbiera i potem wszystko hopperami leci do naszej skrzyni, więc jest to mega proste, mega wygodne, bo tutaj nie trzeba robić kompletnie nic, poza tym, że po prostu przychodzisz i zgarniasz nasiona, na przykład nasiona. Także słuchajcie, akurat nam się pszczółki schowały, bo zaczęły robić miodek, ale jak widzicie, wszystko wyszło bardzo fajnie. Będziemy na bieżąco sprawdzać, czy to działa, więc mordeczki, wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że to wam się podobało. Jak widzicie, wyszło naprawdę elegancko i jeżeli to działa w połowie tak dobrze, jak wygląda, no to Macioch jest mistrzem i jeżeli to wypali, to będzie trzeba robić kolejne redstone'owe mechanizmy z jakąś farmą, czy trzciny cukrowej, czy chleba, czy znaczy <laughs> chleba, zboża, czy buraków i tak dalej, i tak dalej, więc mordy. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo wracamy z codziennymi filmami. Była przerwa na święta, ale sami rozumiecie, że był to specjalny okres, teraz wracamy z codziennymi filmami, do następnego i yo!